Czas na drugi odcinek naszej podróży po Lefkadzie. W dzisiejszym odcinku będę kapitanem z Teksasu. Będziemy zwiedzać Lefkadę od strony wody. Pojedziemy zobaczyć jedną z najpiękniejszych plaż na świecie, Porto Katsiki. Pokażę Wam jedną fajną miejscówkę dostępną dla wszystkich, żeby na sam koniec opuścić Lefkadę na promie w stronę Kefalonii. Serdecznie zapraszam. Pineski do tych i innych naszych miejsc znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej kampigranci.pl/mapa podróży. Serdecznie zapraszamy. Po dwóch dniach odpoczynku na rajskiej plaży Katisima nasza ciekawość nie pozwala nam zostać w jednym miejscu. Wyruszamy eksplorować południową część wyspy. Zaczynamy od miejscowości Wasiliki. Później za kolejny cel obieramy oddaloną o 10 minut drogi następną zatoczkę z parkingiem dla kamperów i małą plażą Amousa. A teraz rzut oka, jak wyglądają drogi Lefkady. Wioseczka.
Masakra po prostu. Uważaj na ten wystający.
Jedzie samochód.
Trudno, musi czekać.
Wioseczki są najlepsze.
Ja pierniczę. Gdzie ty się tu... A on się pcha dalej.
Nie, on się tam zatrzymał grzecznie. Syruma jedzie.
Skręć w lewo.
Gdzie w lewo?
Nie wiem.
Aha.
Masakra.
Ale tak się gdzieś od 10 kilometrów wspinamy.
No.
15% to jest minimum, a dochodzi do 20%, że koła mają lekki uślizg, że tak powiem.
Miejscami jest ciężko.
No robi to wrażenie, powiem szczerze.
No, chyba jest bardziej wymagająco niż Peloponez.
Niż Ewia. Ja bym powiedział, że Ewia jest prostsza nawet trochę miejscami, nie?
Bo w Ewi było więcej miasteczek, gdzie jest ciasno.
Tak.
Natomiast tutaj, no, te drogi są wymagające.
Bardzo kręte i strome. Duży, duży kąt nachylenia mają, tak powiedzmy. Zaraz będziemy tutaj musieli zrobić taki, kurde, bardzo ciasny U-turn.
Teraz zaczęliśmy zjeżdżać w końcu, ale jest o właśnie, tutaj gdzie w miasteczkach jest ciasto, ciasto.
No. Na zakrętach są gniazda. Są te lustra, nie? Zobacz, dwa pasy, nie? Zobacz te pasy, jakie się szerokie robią, nie?
Pasy się zwężają tak do półtora pasa, chociaż są dalej narysowane.
No jeszcze zaparkowane samochody są, nie? Po drodze.
No właśnie, tutaj te wystające rośliny, balkony.
Daszki, o, widzisz, tu można wszystko skosić, nie? Czekajcie, bo tu tego nie będzie widać, nie? Ale o, tak wygląda tutaj miejscówka. Nie wygląda to zbyt ciekawie. Jest znak zakazu kempingowania. Parking. Obstawiony po brzegi, o. Po brzegi. Co w takim wypadku robimy?
Jedziemy dalej.
Nawet tu się nie wykąpiemy.
Nawet się tu nie wykąpiemy.
Dobra.
Poczekaj. Dobrze, dobrze, czekaj.
Inwazja Persów.
No.
To jest inwazja Persów.
Pięknie. Ależ ile ich tam jest.
W kilku dniach pobytu skończyła nam się woda. Polecam uważać, jak się tankuje wodę na plażach, bo często gęsto mają płytkie studnie i woda, którą tam można zatankować, jest lekko słona. W Grecji jednak nie ma problemu z wodą. Polecam skorzystać z aplikacji Park for Night i bez problemu można znaleźć przydrożny kran ze źródlaną górską wodą, tak jak w tym wypadku. No i zobaczcie, tak sobie właśnie stanęliśmy koło plaży Amousa. Przy tawernie jest parking dla kamperów. No i tu zobaczcie, o, jest 7 innych aut. No i tak sobie można tutaj przycupnąć. Wieczorem to wygląda przepięknie, nie? Nikogo tutaj nie ma. No nie dane nam będzie zobaczyć, jak to za dnia wygląda, ale zatoczka sama w sobie wygląda pięknie, nie? Tu jest restauracja po lewej. O 9:00 się zamyka. Bar już jest zamknięty. O, tędy się przechodzi na parking do kamperowiska. Są toalety, prysznice. Dzień dobry, dzień dobry. Plaża Ammousa. Dotarliśmy tutaj późnym popołudniem. Przedzieraliśmy się przez naprawdę bardzo strome podjazdy po 20% i zastaliśmy tutaj dosyć dużo kamperów. W końcu kampery, nie same wany. Widać, że kampery nie dojeżdżają w miejsca, w których wany tam gdzieś stacjonują po krzakach.
A tutaj mamy taką piękną plażę, ultra czysta woda, widać bardzo głęboko dno. Tyle, że ani wschodu, ani zachodu słońca tutaj nie ma. No dzisiaj będziemy pływali na łódce, a następnego dnia chcemy pojechać do Wasiliki i z Wasiliki przeprawić się już na Kefalonię, którą tam widać, tak? Także Wasiliki, taka miejscowość, która jest, nie wiem, 10 km niecałe oddalona od tej plaży. Tam przychodzą i odchodzą promy na Kefalonię. Jak wcześniej mówiłem, na kolejny dzień zarezerwowaliśmy sobie nie lada atrakcję. Postanawiamy zobaczyć Lefkadę z innej perspektywy, od strony wody. Dzień wcześniej znalazłem wypożyczalnię łódek w niedaleko oddalonej miejscowości Nidri i zarezerwowałem małą łódkę z 30-konnym silnikiem, która w Grecji jest dostępna bez uprawnień. No i ahoj, przygodo. Kampera zostawiliśmy, widzicie, na tym parkingu koło tej wypożyczalni Trident. On jest oddalony gdzieś o 300 metrów od tej wypożyczalni łodzi. No i placu jest tutaj naprawdę co niemiara. Bez najmniejszego problemu można tutaj zaparkować, jak się przyjeżdża z rana. Tylko ostrożnie, żeby nie przegapić tego wjazdu na ten parking, bo potem trzeba krążyć po wąskich uliczkach tego miasteczka. Akwen w okolicach Lefkady jest bardzo przyjazny do uprawiania sportów motorowodnych, bo jest w zasadzie akwenem częściowo zamkniętym. Otacza go tutaj wyspa, wąski jest tutaj przesmyk, przez to nie ma tutaj dużego falowania i to jest idealne miejsce do takiej rekreacji motorowodnej. My zaczęliśmy naszą podróż w Nydri i później popłynęliśmy na południe w kierunku tych dwóch tutaj jaskiń. Popłynęliśmy sobie wzdłuż tego tutaj półwyspu, tej wyspy i później zgubiliśmy się wśród tych licznych zatoczek, żeby na koniec popłynąć na drugi brzeg, tutaj w kierunku Lefkady i zakończyć dzień z powrotem w Nydri.
Co powiesz?
Ale fajnie! Wiatr we włosach.
Dziewczyny, jak tam? Bardzo fajnie.
Fajnie, nie? Wyprawa kamperowa. Halo, halo! Halo, halo! No i tak oto wypożyczyliśmy łódkę w wypożyczalni Trident i płyniemy sobie tutaj wzdłuż Wysp Jońskich. Łódka jest malutka, ma 30-konny silnik i z tego względu nie możemy nią nigdzie dalej popłynąć, tylko tutaj między wyspami będziemy meandrować, pokąpiemy się, płyniemy w tej chwili żeby zobaczyć dwie jaskinie.
No i wpływamy do jaskini. To jest nad nami. To niech on wypłynie, my sobie wpłyniemy jeszcze raz. Dobra?
Wiadomo, co? Jeszcze tutaj? Zobacz.
Ale pięknie.
Ale tu jest głęboko, słuchajcie, tu jest, nie wiem, z 5 metrów to.
Tak, tu jest głęboko. Piotrek, wypłyń stąd. Dobra, głębiej nie, bo są skały.
I tak oto pływając po spokojnych wodach Morza Jońskiego od zatoczki do zatoczki, zachwycamy się co rusz dzikimi plażami otoczonymi turkusowymi wodami. No niesamowicie one w pion poszły w ogóle, nie? Zobacz te warstwy, nie? Wow.
Niewiarygodne.
Ale tak.
One tak wyglądają jak trochę, wiesz co? Jak ul w środku, ten pszczeli.
No, no.
Nie? Ten osi.
Mamy patrz. Można śmiało skakać. Po drodze warto zwrócić uwagę na rezydencje otoczone pięknymi kaskadowymi ogrodami, przy których stoją luksusowe jachty. Dobiliśmy do brzegu przed chwilą. Stanęliśmy sobie tutaj. Niedaleko mamy do stolika, co, Natka? <laughs> Teraz zamówimy sobie coś do zjedzenia tutaj.
O i tak tutaj sobie przypłynęliśmy na lunch, tak powiedzmy, wypiliśmy kawkę, zjedliśmy coś, a teraz kierujemy się z powrotem na wodę, nie Agatka?
Tak, lecimy.
Jak tam? Lecimy, o nowa czapeczka, zobaczcie, wjechała nowa czapeczka Greece.
Nowa czapeczka, mam w końcu Grecję.
<laughs> Tak, i tu Zosia jeszcze zabezpiecza się. Jest po prostu wspaniale. Myślę, że to najlepiej wydane 100 euro na tym wyjeździe. No, 100 plus 60 za paliwo. Co warto zaznaczyć, pani z wypożyczalni nie miała najmniejszego problemu z tym, że zabieraliśmy psy na naszą wycieczkę. Nie widział ten Lefkady, kto nie odwiedził plaży w Porto Katsiki. To jedna z najbardziej znanych plaż na Lefkadzie. Co trzeba powiedzieć tutaj, nie wiem, czy mnie słychać, to to, że na Lefkadzie nie ma za dużo takich miejsc dzikich, takich, do których my żeśmy przywykli, że stoi się bezpośrednio na plaży samemu i tak dalej. Ta wyspa jest dużo bardziej turystyczna i takich miejsc jest ograniczona ilość, a jednak z drugiej strony jest bardzo dużo odwiedzających tutaj karawaningowców. Z tego względu, no, można powiedzieć, że jest dosyć zatłoczona, ale miejsca są przepiękne i to trzeba oddać, że naprawdę warto tutaj przyjechać, ja uważam, nie?
Jak najbardziej.
No i zjechaliśmy już z głównej drogi. Oj, uwaga, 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 skąd ona jedzie? Czekaj, czekaj, muszę cofnąć. Do plaży prowadzi wąska, miejscami bardzo stroma droga. Co kawałek mijamy jadące z naprzeciwka samochody, stając na krawędzi i przeciskając się na centymetry z mijanymi samochodami. Jak będziecie się wybierać, to najlepiej wczesnym rankiem albo późno w nocy. Z przyczepą dojazd tu jest raczej niemożliwy. Zobacz, jakie jachty tam stoją przy tej plaży. Ja nie mogę. Ale szok.
Po odwiedzeniu Porto Katsiki na noc postanawiamy jednak wrócić na poprzednie nasze miejsce, na plażę Amousa, która jest położona niedaleko od portu Vasiliki, z którego jutro będziemy płynąć na Kefalonię. Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. Jest godzina 12 i wyjeżdżamy z tej ostatniej plaży. Jedziemy na West Ferries, na przystań tam, gdzie będziemy się przyprawiali w miejscowości Vasiliki na Kefalonie. Wczoraj zarezerwowałem miejsce na promie. No i miejmy nadzieję, że to pozwoli nam dzisiaj wjechać na ten prom. Zobaczymy. Prom odchodzi o 13:30 i podobnież płynie 3 godziny. Zobaczymy, ile czasu nam to zajmie, żeby dopłynąć na Kefalonię. No a teraz wyjeżdżamy taką standardową drogą z tej plaży, która jak na warunki Lefkady jest drogą bardzo, bardzo komfortową, nie Agatka?
Na razie tak, jak nie ma nikogo z naprzeciwka.
No, wszyscy już siedzą na plaży, to nie może być nikogo z naprzeciwka. Przyjechaliśmy tutaj na prom, który odpływa o 13:30. Samochody zaczynają ładować o 13:00. O 13:00 trzeba być. Najpóźniej. Dzień wcześniej robiliśmy rezerwację. Zapłaciliśmy 124 euro za samochód i 4 osoby dorosłe. I podróż będzie trwała godzinę czasu. No i prom dopływa. Wygląda na to, że będzie trzeba tyłem parkować. Zobaczymy. Trochę nas jest.
No i wszyscy się zmieścili, o 13:30 nie ma kompletu. Z luzikiem. 4 kampery. Także będziemy płynąć teraz. I na tym chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. W następnej części zapraszamy na piękną Kefalonię.